Witam, ja jestem Interpo, przed wami kolejny odcinek Neverwintera i tym razem szczerze nie wiem, co zrobić. <laughs> Mieliśmy iść do niby księżycowej kniei, ale zacznę od, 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 od questa chyba pobocznego, który miałem zrobić. Już wiem, jak to zrobić, więc większego problemu nie powinienem mieć. Też wiem, że jak go zawalę, to niewiele mi się stanie, więc... Nie masz nic ciekawego. No, to chyba ty. Hmm. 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 Dowiedzieliśmy w czasie procesie do zadania pobocznego, ale to już szukam kogoś, komu mógłbym śmieci posprzedawać. No jej, no gdzie jest za daleko? Jakim prawem? Podejrzany osobnik. Hmm. Hmm. O, idealnie. Ktoś od łotrzykowania, że tak to ładnie ujmę. Maska perswazji, mamy złodziejski kaptur, co jest lepsze. To daje nam koncentracja, perswazja, charyzma, a nasze daje... Nasze jest wiele lepsze. Pociski sobie zostawię. No do wyszpon niby mogę oddać, ten sztylet też. A niego nie mogę, on jest z zadania. Yy, ognistopale coś warte. Szmaragd sobie zostawię. Tak z sentymentu. Yy, to mi nie będzie potrzebne. Przywrócenie na pewno się przyda. Antidotum też. Yy, robię to na wizji tylko po to, żeby potem nie było, że coś sprzedaję bezprawnie, czy jakoś tak i tyle. Yy, kusza i ten kościany feniks, no niby sobie to zostaje, może się przydać. Narzędzia złodziejskie też się mogą przydać, ale niekoniecznie. Oko na pewno się przyda. Hmm. Jakieś dwie notatki, nie wiem, zostawię je na razie. Te bronie posprzedaję, bo nie chcę ich używać. Rubin też sprzedam. Hmm. No szafir też niech będzie. Yy, wybaczcie sobie krótkie cięcie, bo ktoś mnie woła. Jestem, wybaczcie za te krótkie cięcie. Sprzedam już resztę przedmiotów sam, nawet układam ekwipunek. Tadam. Mam parę bełtów, kasy straciłem, ale trudno się mówi. I myślę, że wypadałoby odpocząć. Jeszcze tak na zaś. Hmm. Hmm, hmm.
No już, odpoczywajcie szybciej. No może jeszcze ty coś wiesz na temat tej... Hmm. Można mu... No zrobiliśmy to nie do końca uczciwie, ale go przekupiliśmy. Nie było to... Jeżeli chcemy, to tak tak zresztą za... Jeżeli nam się uda przejść ten proces, to plus trzy do dobrej strony, więc wychodzimy na, na zero, więc nie przeszkadza mi to zbytnio. W ogóle obciążenie teraz tylko... Obciążenie, kurde. Teraz mamy dosyć niskie, więc możemy śmiało się tak bawić. I biorąc pod uwagę, że to budynek jest teraz prostokątny, jak do niego wejdziemy, zmieni kształt, to jest trochę dziwne. No proszę bardzo, gdzie to jest ten prostokąt? Um, pójdę już. Jeszcze chwila, trzeba z nim tutaj pogadać. Mhm. Co sądzisz o tej sprawie? Tak, bla bla bla. No, ale to mnie już chyba nie interesuje, nic nie masz ciekawego. Interesuje mnie sam oskarżony. No, i teraz możemy iść. Jeżeli go nie obronimy, dostaniemy plus trzy do złego, jeżeli obronimy, plus trzy do dobrego. Mhm. No i teraz powinno się udać. Tak, nigdy nie przegrałeś. Mhm. I już mamy jednego, który jest za naszymi. Tak na wejściu już go przekupiliśmy i nie musimy się martwić. Mhm. Mamy dwie pochodnie, nawet trzy, wow. Już moglibyśmy skończyć, ale jednak nie. <laughs> Mamy trzy. Cztery. Hmm, znowu trzy. Cztery.
Hmm. Hmm. Nie, no nawet gdybyśmy go nie przekupowali, to już byśmy wygrali, mamy trzy głosy. Nie wiem, wiem, że można jeszcze jakoś tego Edeg... Chyba, chociaż nie, chyba właśnie Edegara nie można. Ale... Fuck. Dobra, mamy trzy głosy. Dwa. Mamy, dobra, jest głos. No the fuck. Dobra, są głosy. Dało się. W dobrej kolejności całe szczęście na koniec to zrobiłem. Yy... Chyba nam się udało. Hmm. No, ja myślę. Im więcej tych głosów, tym więcej dostaniemy doświadczenia, więc należy tutaj uważać. No oczywiście wyciągnę od niego jeszcze więcej. I chyba zapasów mamy wystarczająco. Nie, żadnych butów. Chociaż może te... No nie wiem. Te dają... Kamienną skórę możemy sobie na nich robić, a te szybkości mnie korcą. Bo te dają przyspieszenie, a te zwiększają nam kondycję. Kondycji mamy dziewiętnaście, czyli bez tego byśmy mieli czternaście. Nie, no dobra, niech będzie tak jak jest. To wykupimy je potem. I szczerze mówiąc, ten odcinek będzie dosyć... No, może nie będzie najdłuższy. Ale najkrótszy też nie. Coś mi się wydaje. Mam nadzieję, że zegarka nie ustawiłem sobie wyjątkowo. Jeżeli chodzi o ostatnie czasy, więc... Dobra, idziemy do Księżycowej Kniei. Tam znajdziemy zapewne jaskinię, jak dobrze pamiętam. I w niej skończymy. Tak, to jest najlepszy plan. Że pamiętaj, żeby nie walić tutaj na chama, bo ostatnio trochę grałem bardem z rapierem bodajże. Co fajnym kombo wychodziło, bo można było ładnie walczyć i jednocześnie dawać sobie buffy. Ale to była walka na chama, więc nie chcę tego powtórzyć. Ciemny las. Nawet nie będę zbierał chyba wszystkich przedmiotów. A właśnie, kupiłem sobie trochę zatrutych bełtów.
W której to było torbie? Chyba w tej. Tak. I zaraz przyda nam się kusza. Kurde, nie ten klawisz. Yy, hop. Ściągniemy te dwa miecze. Najpierw, żeby leżały tam obok siebie. Hop. Nałożymy kuszę. Teraz będzie nam przydatna, bo tutaj powinni gdzieś kampić. O, ogniści łucznicy. A my możemy sobie ich spokojnie nawalać kuszą. To nie jest wcale takim głupim pomysłem, bo inaczej byśmy ich nie ściągnęli. No, udała się trucizna. Zatrucie wysysa sporo życia, więc... No, już na skraju już śmierci jesteś i zgiń. Ta postać chyba bardziej do procy pasuje, coś mi się widzi. Ale chyba nie mam tu żadnego z procą. Nie na krótki miecz. Nie, nie mam nic z procą. Wiesz co? Weź opcję podążaj. I chodź tu. Podążaj. I teraz zaatakuj najbliższego. Powinieneś pójść tłuc tamtych, a sobie spokojnie go tutaj utłukę. No, jest git. Nie ma tak dobry, porządny kusznik ze mnie. Hehe. A, otruło go. Nope. No, a teraz możemy zmienić bronię na nasze podstawowe, bo jednak wolę walczyć short swordami, że tak ładnie to określę po angielsku. Dlaczego nie jestem pewien? Po prostu mi wygodniej walczyć bezpośrednio. To będzie, że mogę wcisnąć sobie skradanie, podejść do kogoś i go z atakiem z zaskoczenia. No tego jeszcze się leczę dzięki mojemu mieczowi jednemu, więc... Hmm. Tak, to jest jaskinia, do niej musimy zajść. To jest jedno z zadań. Mimo że nieobowiązkowych, to wypadałoby je zrobić. Nie ma mnie.
No do fuck, daj mi kogoś zabić. No i znowu mnie nie ma. Hihihi. A tu cieniasy. Wiesz co, chodź podążaj. My sobie tutaj wejdziemy. I myślę, że na tym skończymy odcinek. Głównym dniem było zadaniu pobocznym. Myślę, że przydało się, ja nie chcę robić długiego, bo nie mam ochoty renderować. No a poza tym do następnego odcinka trzymajcie się, no i cześć.